Hej, hej. To co? Lecimy z rundką. Bierzemy oddech i zaczynamy od punktu karate. <clears throat> Mimo iż czasem zapominam o swojej wartości i mocy, którą mam w sobie, to kocham siebie w pełni i akceptuję ten stan. Punkt brew. Jestem boska. Jestem <laughs> kompletna. Jestem doskonała. Jestem boska. Jestem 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 kompletna. Jestem doskonała. Oddech. Dzięki. Cudownego dnia. Mua.